Żabka koło żabki, Poznań. Kioski, żabki. Kurde, nie jadą schody. Stoją. Męczą w Poznaniu ludzi.
W drugą stronę też nie jadę.
No, w ogóle nie jeżdżą. Poznań to jest jakiś dzisiaj nie taki. Te nowsze wagony tego Flirta to takie naprawdę czyste, komfortowe się wydają w porównaniu z tymi starymi. Poza tym na pewno, no wiadomo, mniejszy przebieg mają, nie?
Tak na pewno.
I nie są takie rozklekotane. I nie psują się chyba. A, tu dużo żabek jest, bo tu przecież siedziba jest.
Chyba żabki, no.
Tutaj to będzie dużo żabek. Tu może taniej mają właśnie w Poznaniaki. Żabki, żabunie i żabcinki. Galeria w Poznaniu przy dworcu denerwuje mnie, bo schody nie działają, a toalety płatne są, a schody nie działają. To jak to? Tu jest McDonald's, jakiś tam relaks. O, to jest Łódź fabryczna. Moglibyśmy pojechać chociaż tym do Warszawy, do Łodzi i przesiąść się. Polregio się załapało jeszcze.
Zdrowa Wielkopolskiego.
Tak, Poznań, Ostrów Wielkopolski tak w kółko jeżdżą. Nie pokazuje opóźnienia. Zobacz.
Pokazuje.
A, opóźniony 30 minut.
Odjazd.
Pociąg opóźniony 30 minut, ale tak naprawdę to więcej.
50.
Ile? 50. I czekamy, tak, i będziemy czekać i będzie opóźniony i... Poznań Główny, jedziemy zaraz kolejnym pociągiem.
I pierwszy peron w prawo.
Dworzec PP. I tam dalej dworzec.
O, tak jak mówiłam, od 3 do 11 peronu w lewo tracimy czas. W Poznaniu to jest tak, że jest 11 peronów, ale ja widzę tylko 4, albo tutaj wiem, że one są, bo ja już byłam na tych 11 peronach i trzeba wyjść, iść gdzie indziej. Tak wygląda 11 peronów, a widzi się, nie? Zależy gdzie się pójdzie.
Tak.
Poznań ma, zobacz ile ławek, ile ma ławek, a my w Warszawie Zachodniej w ogóle ławek prawie nie ma.
Peron pierwszy, drugi, trzeci i piąty. I czwartego nie ma.
Tak, czwartego nie ma. Czwartego peronu nie wiem. Nie wiem. A może czegoś nie wiemy? Nie ma czwartego?
To jest już 73.
Minut.
Tak.
73 minuty opóźniony nasz pociąg. No, to może jakieś honorowanie będzie. Tu mamy en57 i en57. Dwa identyczne modele, różnie malowane.
Ten jest AKM jakby. A tamty to jest ten AL jakby, taki nieco nowszy.
AL i AKM, no widzisz. Tak to wygląda. Niestety nie mamy jak dojechać. O proszę, jaki fajny.
57 bez niczego. Taki stary.
O, właśnie, fajny.
Ale ma klimę.
Koleje wielkopolskie. Aż nie do wiary, że klima.
77, tak?
Tak.
Od najstarszego do najnowszego. Tak?
Od najstarszego do najmłodszego. O, właśnie. No, jak mamy fajne pociągi.
Mikołaj.
To jest Poznań Główny. Przyjechał, skończył już. A tamte nie wiem, nie widzę.
Moszynek i Ostrów Wielkopolski.
A Ostrów, no tak, Ostrów to widziałam. Właśnie to Polregio, to mówiłam właśnie, że on z Ostrowa do Poznania, z Poznania do Ostrowa i tak w kółko jeździ. Bo w sumie Wielkopolska to nie jest taka duża i to tak jeździ w kółko. Czekamy na vouchery do McDonalda, bo jest opóźnienie 2 godziny już. Wjeżdża Strzelecki. 70 minut, no. I co dalej? Stoi. Dworzec Zachodni jest w Poznaniu, czyli co?
Nie.
Letni?
A zimowego nie ma.
A, szkoda. Pociąg już jedzie.
Nie jedzie już.
Jeszcze nie?
18.
EU07. Zielona, taka fajna.
2. Może pojechała po wagony tamte.
Tak, może dla naszego pociągu opóźnionego 80 minut. O, fajna, ale ładna jest. Chyba teraz to najładniejsza ze wszystkich.
Z Krakowa. To mnie zgrabują, ty.
No. No to tak. Jest. Jest szansa. Chyba sobie żartują, że wsiadamy, jakie wolne miejsce będzie. Ja mam bilet.
No tak.
No na pewno.
Nie dojechałem.
Czyli nie będzie.
Przepraszam,
Który? Tak? Strzelec. Strzelec.
Siadamy?
Tak. Dobrze, że mamy dwie miejsca swoje.
41, 43.
No, czemu takiego nie mamy? Wielki Chrystus. Nie?
Ustawienie.
Właśnie coś było, nie? O, taka lokomotywa. 40 lat. PKP. Nie, co to? 40 lat.
Tyle opóźnienia, pociąg 80 minut, nic nie nadrobił. Ciężko było, bardzo tłumy, okropne tłumy na korytarzu wszędzie, toalety pozamykane, bardzo ciężko. No super, super wyjazdy wakacyjne. Nie ma chyba dnia, żeby nie było opóźnienia. 80 minut opóźnienia.
Czekają na jakiś pociąg albo coś. Jest zielony, ani nie jedzie. Albo może nawet zamiana.
A tu jest w ogóle widać?
Tak.
75 minut. O. Nie podobają mi się właśnie te takie zejścia, tamte ze schodami lepsze były.